Witam, tu Sanjaya J S M. Dzisiejszym tematem będzie szczęście, a dokładnie pięć pędów życia, bo to ze sobą jest powiązane. Ci, którzy dążą do szczęścia w sposób mechaniczny, zawsze osiągają nieszczęście. Czasami zadawałem pytania, jaki masz cel w życiu? Ktoś mówi, chcę być szczęśliwy. To żaden cel. Jest pięć pędów życia. To się tyczy robaka, dżownicy, mordercy, satanisty, mistyka. Każdego z nas. To są pędy życia. Pierwszy podstawowy pęd to jest dążenie do szczęścia i to jest z automatu. Nie trzeba się wysilać, żeby dążyć do szczęścia. Problem polega na tym, jak my to szczęście widzimy. W zależności na jakim poziomie jesteśmy, takie szczęście nas kręci, jak to się mówi. Żeby osiągnąć szczęście, są jeszcze cztery pędy, cztery warunki konieczne, bo to każdy ma. Żeby mieć szczęście, sama chęć nie wystarczy, bo pęd to jest taka chęć, to jest taka siła, która pcha. Na drugim miejscu jest wiedza. Żeby coś osiągnąć, trzeba mieć wiedzę. Ale to nie wszystko jest. Sama wiedza nie wystarczy. Tak jak w tych budach uczą wiedzy, to jeszcze takie dolnobiegunowej. Wiedza to jest mało. Nawet jeżeli ma się dobrą wiedzę, to to nie wystarczy. Trzeba mieć moc. Czyli moc realizacji. Można wiedzieć, jak dom zbudować, ale jest potrzebna moc. Czyli finanse, siła mięśni i to jest, i to jest moc. A u nas tutaj, w rodzinie J S M, to jest grupa. Grupa daje moc. My tutaj, tutaj dajemy filmy, to jest wiedza. A moc to już łączymy się razem w działaniu. To jest, to jest oczywiście jeszcze bardziej skomplikowane, chociaż proste. Kolejny bardzo ważny punkt to jest wolność. Czyli jeżeli dążymy do szczęścia, mamy dokonać wolnego wyboru. Wszyscy, którzy są w J S M i działają dla J S M, to oni wybrali. Każdy chce być szczęśliwy, dlatego działamy w J S M. Działamy faktycznie dla siebie, działamy jednocześnie dla grupy, bo grupa nam daje moc, ale każdy z osobna działa dla siebie, żeby być szczęśliwym. To jest naturalne, w tym nie ma nic złego. Każdy tu z nas jest interesowny, nie ma czegoś takiego jak bezinteresowność.
Cmentarniacy, czyli ludzie o ni- niskim poziomie, nie wybierają poprzez wolny wybór. Im jest narzucane. System im narzuca, że mięsko jest fajne, wciskają im, że, że to jest pełnowartościowe białko, że to daje siłę, to daje moc. Seks jest rozreklamowany, że seks da szczęście. A seks to jest zboczenie, zwyrodnienie, ponieważ narządy rodne powinny być używane do rodzenia, a nie do rozrywki. Niewolnicy nie mają woli. Większość ludzi jest totalnymi niewolnikami i oni nie wybierają. Mass media im narzucają pewne schematy, a oni to tylko odtwarzają, a to jest tak robione, że im się wydaje, że oni wybrali, przypuśćmy, religię, że oni wybrali sobie seks, że oni wybrali upijanie się alkoholem, czy, czy ćpanie jakimiś tam truciznami. Ostatni pęd to jest pęd piękna. Żeby było szczęście, to to szczęście musi być piękne. Dlatego, żeby osiągać szczęście, prawdziwe szczęście, czyli to górnobiegunowe, bo jest jeszcze dolnobiegunowe, to musi być element piękna. W dawniejszych czasach kobiety chodziły pięknie ubrane. Kapelusiki, suknie, ładnie się zachowywały, godnie. A w tej chwili jak chodzą? Pokazują dupy, krótkie spodenki, leginsy, dziary jakieś, włosy na takie kolory, gdzie tego w naturze nie ma. Czyli to jest brzydota. Weźmy jeszcze ten nieszczęsny seks. Ma być element piękna, żeby to tworzyło całość, a najważniejsza jest wiedza całościowa. To, co w tej chwili tu jest przez system, przez aparat państwowy propagowane, czyli pornografia. Pornografia jest związana z seksem. Ta tak zwana miłość oralna, to są pornusy. I to jest dno. Narządy rodne są nisko. Wylizywanie sobie narządów rodnych, czyli lodziki, minetki, to są pornusy. Młodzież została ogłupiona i zdezinformowana. Gdyby oni wiedzieli, że to są pornusy, że to są dolne, dolne siły natury, bo to jest naturalne, ale to jest, że to ciągnie w dół, że to jest diabelstwo, nie daliby się w to wkręcić. Za przyjemności dolnobiegunowe, czyli za dążenie do szczęścia dolnobiegunowego, a seks to jest takie właśnie szczęście dolnobiegunowe, jest to brzydkie. Pornografia jest ohydna, brzydka, narządami rodnymi nie powinniśmy się przed nikim chwalić, bo się nie ma czym chwalić. Najważniejsza jest twarz.
I mieć strój, żeby był ładny nastrój. Szczęście dolnobiegunowe ma to do siebie, że przez chwilę można pocieszyć pałę, a potem są straszliwe smutki. A na szczęście górnobiegunowe trzeba tak. Z, z własnego wyboru trzeba wybrać, trzeba mieć wiedzę, trzeba mieć moc. Jeszcze taki ważny element z tym wahadłem życia to jest wiedza tajemna. Pierw są godne wysiłki, a wysiłek za, zawsze wiąże się z jakimiś nieprzyjemnościami, po to, żeby, żeby potem się lepiej czuć. A u cmentarniaków jest odwrotnie. Czego ten system uczy? Szybko przyjemność, debety, a potem depresje, choroby, smutki, bankructwo. Jeżeli chcemy osiągnąć rzeczywiście szczęście, musimy kierować się rozumem. Oszuści albo ciemniaki o czym mówią? Nie mówią o rozumie, o miłości. My wszyscy dążymy do takich miłych stanów emocjonalnych, jest to naturalne, ale bez rozumu to się osiąga dno. Religie specjalizują się w mówieniu o miłości, wiara, że tam ktoś jest w niebie, jakiś Jezus, że załatwi nam fajne życie. Wystarczy zobaczyć na ten główny symbol chrześcijański, tak jak mówiłem, pięć pędów życia, to ma być piękne. Jak to wygląda? Szubienica z kukłą stylizowaną na zmasakrowane ludzkie ciało. To ohydnie wygląda, więc wystarczy tylko taka jedna rzecz, żeby wiedzieć, że to doprowadza do nieszczęścia. A to, a to działa w ten sposób, że jak ktoś na to patrzy, a żyjemy w logosie, w świecie umysłu, ktoś na to patrzy, to sobie wgrywa właśnie takie coś. Takie zmasakrowane ludzkie ciało, czyli programuje się na masakryczne życie. Także zachęcam do kreowania y, życia swojego i żeby nie żyć w sposób tępy, mechaniczny, bo zawsze się ląduje na dnie. Tak te prawa życia, tak ten logos działa. On nas po prostu zachęca do nauki, do samokształcenia. To na dzisiaj tyle. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam Sanjaya i życzę wszystkim szczęścia. Tylko trzeba o szczęście zawalczyć, bo życie to walka.